Jeśli otrzymałeś negatywną decyzję komisji rekrutacyjnej, nie trać nadziei, nie wszystko stracone. Porady, których Ci tu udzielę, mają charakter uniwersalny. Pamiętaj, że najważniejsze jest dla Ciebie ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym i regulamin studiów Twojej uczelni oraz oczywiście regulamin rekrutacji. W oparciu o te uregulowania możesz zwracać się ze swoim odwołaniem do odpowiednich władz. Akademia Belfra. Ucz się efektywnie. Rekrutacja jest procesem, w którym mogły zaistnieć błędy. Często decyduje tak zwany czynnik ludzki. Czasem zdarzają się problemy z systemem informatycznym. Jeśli zauważasz naruszenie zasad rekrutacji, sprawa jest oczywista. Odwołanie powinno załatwić sprawę. Jeśli nie dostrzegasz złamania zasad rekrutacji, możesz postarać się użyć innych argumentów, choć te okazują się zwykle nieskuteczne, ponieważ proces rekrutacyjny jest bardzo dokładnie opisany w regulacjach prawnych. Skoro jednak istnieje środek odwoławczy, dlaczego z niego nie skorzystać? Wiele uczelni dysponuje elektronicznym systemem informacyjnym. W większości wypadków powiadomienie o wynikach drogą elektroniczną nie jest tożsame z odebraniem decyzji administracyjnej. Upewnij się jednak, czy powinieneś się spodziewać dostarczenia pisemnej decyzji na papierze. Znane są przypadki, w których student, nawet mając rację, tracił okazję do odwołania, ponieważ pomylił wiadomość elektroniczną z właściwą decyzją, przez co odwołanie nie mogło zostać pozytywnie rozpatrzone. Jeśli otrzymasz już właściwą decyzję administracyjną, znajdziesz w niej odpowiednie instrukcje związane z procedurą odwoławczą. Zwróć uwagę na terminy. Tutaj w zasadzie nie odkrywamy Ameryki. Postaraj się na stronie Twojej uczelni znaleźć wzór takiego pisma. Jeśli nie odnajdujesz tego dokumentu, po prostu napisz pismo zgodnie z ogólnymi regułami sporządzania dokumentów. W lewym górnym rogu Twoje dane, prawy górny róg to przestrzeń na miejscowość i datę, później tytuł i dane osoby, do której adresujesz pismo, po czym treść Twojego pisma i podpis. Wzór takiego dokumentu znajdziesz na Facebooku Akademii Belfra.
Postaraj się najpierw znaleźć okoliczności, które sprawiają, że podjęto niesłuszną i krzywdzącą decyzję. Przeczytaj uważnie odnośne fragmenty ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym oraz zasady procesu rekrutacji, które w formie regulaminu powinny być dostępne dla wszystkich kandydatów. Jeśli wszystko zostało przeprowadzone zgodnie z regulacjami formalnymi, powinieneś użyć innego rodzaju argumentacji dotyczącej samej sprawy lub przedstawić osobiste przyczyny własnych problemów. Choć odwołania, które wskazują na przyczyny inne niż złamanie zasad rekrutacji, nie powinny być w zasadzie rozpatrywane, być może trafisz na podatny grunt, a zawirowania na liście kandydatów sprawią, że będziesz znów brany pod uwagę. Nie konfabuluj i nie używaj argumentów niezgodnych z prawdą. Możesz przecież zostać poproszony o przedstawienie odpowiednich zaświadczeń czy dokumentów potwierdzających Twoje argumenty. Napisanie odwołania od negatywnej decyzji rekrutacyjnej nie jest trudne. To tylko jedno pismo. W grze o kilka lat studiów. Akademia Belfra. Ucz się efektywnie. Chcesz uczyć się nowych i przydatnych rzeczy? Subskrybuj mój kanał. Zobacz też inne filmy Akademii Belfra lub odwiedź jej profil na Facebooku. Kliknij łapkę w górę, jeśli uważasz, że dowiedziałeś się dzisiaj czegoś przydatnego. Akademia Belfra. Ucz się efektywnie.